Będziemy mówić na temat adopcji wierzącego. Gdy myślimy o tej doktrynie, o doktrynie adopcji wierzącego, to pojawiają się takie dwa słowa, które są bardzo ważne i myślę, że to są słowa, które bardzo są nielubiane w dzisiejszym świecie i nawet są zwalczane przez wiele osób, a mianowicie to jest mama i tata. Jak bardzo dzisiaj próbuje się zdewaluować te słowa i tak naprawdę też wartość rodziny, tego, co Bóg stworzył jako rodzinę, mężczyznę, kobietę, dzieci. I to jest bardzo smutne, bo gdy patrzymy na to, co nas otacza, tak wiele widać rozbitych rodzin. Tak wiele widać dzieci, które wychowują się bez ojca, bez matki, które są porzucone i często nie mają właściwych wzorców. Ale wiecie, jak piękne jest to, gdy myślimy o tej doktrynie też, że Bóg troszczy się nawet o takie dzieci, które są porzucone, które są z takich rozbitych rodzin. Czytamy na przykład w Psalmie 68, werset 6, że Bóg jest ojcem sierot. W 5 Mojżeszowej 10:18 czytamy, że On jest sprawiedliwy wobec sierot. Jeremiasza 49:11 mówi, że On będzie zachowywał sieroty. I Jakuba 1:27 mówi, że Bóg wzywa nas wszystkich do tego, żebyśmy troszczyli się o takie dzieci. Ja powiem wam, dla mnie to szczególnie jest ważne, bo ja wychowywałem się w rodzinie bez ojca i wiem z doświadczenia, jak czasami trudno było. A w momencie, gdy mi się urodził syn, pierwszy syn, muszę wam powiedzieć, ja ze łzami w oczach mówiłem, Boże, jak ja mogę być dla niego ojcem, skoro sam nie miałem wzorców tego, jak być dobrym ojcem. Boże, jak sobie poradzi w tej sytuacji? Ja pamiętam, jak Bóg mi wtedy wyraźnie pokazał, patrz na mnie. Patrz na mnie, bo ja jestem twoim ojcem. Patrz na moje ojcowskie serce i objawiaj to serce swojemu synowi. I to zmieni wszystko. Dlatego ja powiem wam, ta doktryna o tej adopcji jest dla mnie taka cenna, bo ona tak wiele zmienia, tak wiele prostuje w naszym życiu, tak wiele wprowadza porządku w naszym życiu. Bo ta adopcja mówi nam o tym, że my należymy do Niego, jesteśmy Jego dziećmi. Moja pozycja przed Bogiem nie zależy od tego, czy ja się odpowiednio staram, czy zasłużyłem na to, czy jestem odpowiednio dobry, czy nie upadam, czy jestem wzorowym człowiekiem. Nie, bo już jestem dzieckiem Bożym. Już jestem w Jego rodzinie. I cokolwiek teraz robię, będąc Jego dzieckiem, To nie robię tego po to, żeby sobie zapracować na coś. Ale to, cokolwiek robię, czy ta służba, czy to jakiekolwiek w moim życiu decyzje podejmuję, to one wynikają z tego, kim ja już jestem, a nie tym, kim chcę się stać albo staram się stać. Jestem już dzieckiem Bożym. I to zmienia wszystko. Jesteśmy Jego dziećmi. I nie musimy na to zapracować, na Jego miłość. Wiecie, adopcja, jakby można to jednym słowem, jednym wyrazem zdefiniować, to jest dzieło Boga, które umieszcza wierzącego w Bożej rodzinie. I to oznacza, że zostałeś przyjęty do Bożej rodziny. To jest ten akt prawny Boga, na mocy którego Bóg usynowił grzesznika, który uwierzył w Chrystusa. On przyjmuje ciebie do swojej rodziny, czyni cię swoim dzieckiem i obdarza cię wszystkimi przywilejami z tego wynikającymi, że należysz do Jego rodziny. I to doświadczenie ma miejsce w momencie, gdy człowiek się na nowo naradza, gdy uwierzy i staje się dzieckiem w Bożej rodzinie. I później możemy w tym wzrastać. Jest kilka takich wersetów, które pięknie o tym mówią. Na przykład Rzymian 8:15, gdzie jest powiedziane, że nie wzięliście ducha niewoli, lecz ducha synostwa, w którym wołamy Abba, Ojcze. Galacjan 4:5, gdzie jest powiedziane, że On wykupił tych, co byli pod zakonem, abyśmy usynowienia dostąpili. I Efezjan 1:5, On przeznaczył nas dla siebie do synostwa przez Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, jak piękne to jest. Sama myśl tego, że my staliśmy się dziećmi Bożymi, należymy do Jego rodziny. I tu uwaga, taka jedna rzecz, która jest ważna, bo czasami słyszę takie głosy typu, o, wszyscy jesteśmy dziećmi Boga. Nie. Nie jesteśmy wszyscy dziećmi Boga. Wszyscy jesteśmy stworzeniem Bożym. Bóg stworzył nas, ale dzieckiem Bożym stają się ci, którzy uwierzyli. Jana 1,12. Ci, którzy Go przyjęli, tym dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego. Ci, którzy uwierzyli, przyjęli to, ci stali się dziećmi Bożymi. W ogóle adopcja stała się możliwa dzięki krwi Chrystusa, który przelał tą krew na krzyżu Golgoty. I ta adopcja ma miejsce w momencie, gdy człowiek uwierzy. Rzymian 8,15.
I to ma ogromne znaczenie dla nas. Bo zobaczcie, ta adopcja umieszcza nas w rodzinie, do której nie należeli. Efezjan 2:3 mówi, że raczej byliśmy zupełnie w innym miejscu. Tam jest powiedziane, że byliśmy dziećmi gniewu, żyjący według pożądliwości swoich. Do takiej rodziny należeli. Ale adopcja sprawia, że Bóg bierze nas i umieszcza nas w rodzinie, do której wcześniej nie należeli i nie zasłużyliśmy, żeby w niej być. Ale stajemy się dziedzicami królewskiej rodziny dzięki temu, co On uczynił. Ja pamiętam, kiedyś czytałem na temat prezydenta Stanów Zjednoczonych, byłego Ronalda Reagana, który zaadoptował jednego ze swoich synów. Zrobił to w 1945 roku i adoptował Michaela Reagana. Pamiętam, kiedyś czytałem o tym, jak dziennikarze go w jednym z wywiadów zapytali, jak to jest być adoptowanym dzieckiem, a nie takim naturalnym. Przecież no, czy nie czujesz się, że jesteś trochę tym gorszym, bo jesteś adoptowany? I bardzo mi się podobało to, co on im odpowiedział. On im odpowiedział, tak, jestem adoptowany, ale dla mnie to oznacza, że jestem tym, którego mój ojciec wybrał. On mnie wybrał, żeby był w jego rodzinie. Teraz pomyśl, Bóg wziął ciebie i przeznaczył cię i włączył cię do rodziny, do której naturalnie nie należałeś. I tak naprawdę nie należało ci się tam, żeby należeć. Ale On uczynił to dzięki swojej krwi. I ta adopcja uwalnia nas od przeszłości. Nie musimy taplać się w tych brudach tego świata, tego grzechu, tego wszystkiego, w czym taplaliśmy się wcześniej. Zakon już nie jest naszym Panem, bo jesteśmy członkami Bożej rodziny. I to oznacza, że mamy teraz pełne prawa do wszystkich przywilejów wynikających z tego, że jesteśmy w tej rodzinie. To jest tak piękne. Pomyśl o tym, że nawet Jezus, gdy On modlił się zawsze, to zwracał się do Boga jako do Ojca. I nawet nas ucząc modlitwy, też zachęca nas do tego, żebyśmy się modlili do Boga jak do Ojca. I mówi, Ojcze nasz, tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Czy wiesz, co to znaczy dla ciebie i dla mnie, że twój Bóg jest twoim Ojcem? Kochającym Ojcem. I powiem wam, ta doktryna, ona tak wiele zmienia w naszej pozycji, w tym, jak myślimy o Bogu i o nas samych. Bo zobaczcie, to, że On jest moim Ojcem, a ja Jego dzieckiem, to wiecie, co to znaczy? To znaczy, że ja dzisiaj mogę teraz przychodzić do Niego, Mateusza 7. I tam jest powiedziane, że proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, otworzą wam. Bo Ojciec wasz, który jest w niebie, da dobre rzeczy tym, którzy Go proszą. Mogę rozmawiać z Nim. Mateusza 6, 9.
Możemy Go słuchać. Efezjan 1, od 17 do 18. Możemy wierzyć Mu. Bo Mateusza 6 mówi, że Ojciec wasz niebieski wie, czego potrzebujecie. Dlatego On zaopatrzy. Dlatego skoro On jest moim Ojcem, to ja mogę robić te rzeczy, ale też skoro On jest moim Ojcem, On będzie robić pewne rzeczy. Po pierwsze, będzie mnie słuchał, 1 Jana 5 rozdział, bo taka jest ufność, jaką mamy do Niego, jeżeli prosimy coś według Jego woli. On wysłuchuje nas, On się troszczy o nas. Łukasza 12. Gdzie tak Mateusza w 6 rozdziale też jest powiedziane, że jest porównanie do ptaków niebieskich, o które Bóg się troszczy. Teraz pomyślcie, ja tak sobie wyobraziłem tą sytuację. Gdyby nawet dzisiaj najbogatszy człowiek na świecie próbował wziąć na siebie karmienie wszystkich ptaków, które są na świecie, no to miałby z tym duże problemy, żeby to robić, żeby wykarmić wszystkie ptaki. A wiecie, że Bóg robi to już od tylu lat? I czy On nie będzie troszczył się też o mnie? O tego, który jest Jego dzieckiem? Ale to jest też ciekawe, że On będzie też napominał nas w razie konieczności. Hebrajczyków 12 rozdział. Tak jak Psalm 23 mówi, ja jestem wdzięczny Bogu za to, że Jego laska i kij mnie pocieszają. Bo to jest czasami dla mojego dobra. Bóg używa tych rzeczy. Ale też On będzie zaspokajał moje potrzeby, bo ja jestem Jego dzieckiem. Mateusza 6 rozdział. Ojciec wasz wie, czego potrzebujecie, przedtem zanim Go poprosimy nawet. Bo On jest naszym Ojcem. I dlatego, że On jest naszym Ojcem, a my Jego dziećmi, to też ja mam teraz nowe imię. I nie musimy żyć w tożsamości starego człowieka, tym, kim byliśmy. Te imiona, które ten świat nam nadawał. Mamy nowe imię, nowe imię w Chrystusie, 1 Jana 3:1. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i Jego jesteśmy. Dzięki temu mamy dzisiaj podobieństwo Jemu. Jesteśmy naznaczeni rodzinnym podobieństwem. Możemy stawać się coraz bardziej podobni do Chrystusa. Rzymian 8:20. Mamy wiele braci i sióstr. To wy, którzy tutaj jesteście, ale także ci, którzy nas oglądają przez internet. To jest z powodu tego, że jesteśmy Jego dziećmi. I też, po czwarte, mamy miłość rodzinną. Jana 17 rozdział, gdy Jezus modlił się i mówi: objawiam im imię Twoje i objawię, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, była w nich. Zobaczcie, jak wiele przywilejów wynika z tego, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że należymy do Niego, że On jest naszym Ojcem.
Dlatego nie spoufalajmy się z tym faktem tego, co Bóg zrobił, co uczynił, że zaadoptował nas, uczynił nas swoimi dziećmi. To jest tak wielkie, bo to zmienia wszystko. I gdy wiem, jaka jest moja pozycja przed Bogiem, wiem, kim jestem, że jestem Jego dzieckiem, to wiem, że cokolwiek robię, kimkolwiek jestem, to nie po to, żeby sobie zasłużyć na coś, ale to wynika z tego, co On uczynił dla mnie i kim mnie uczynił.